Hej czołem, mamy ciąg dalszy poważnej afery w wojsku. Afery, w którą zaangażował, zaangażował się sam szef sztabu generalnego Wojska Polskiego, generał Wiesław Kukuła. O co chodzi? Chodzi o pewną dziewczynkę, żołnierkę, żołnierza, która postanowiła skomentować swoje starcie z żołnierzem zawodowym, doświadczonym chorążym w kilku niewybrednych wpisach w internecie. Zrobiła się afera, szef sztabu generalnego <laughs> powiedział krótko, zwolnić. Zaraz sobie rozwiniemy tę historię, tak tylko na początek, żeby mniej więcej, jeżeli ktoś nie zna tej historii, <laughs> żeby poinformować. Bo historia z jednej strony jest śmieszna, a z drugiej strony skłania do tego, żeby zastanowić się nad reformą dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Także dzisiaj też kilka moich pomysłów na reformę dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Ciekawy jestem, czy się z nimi zgodzicie. Także w, zachęcam do komentowania, ale te punkty, które w jaki sposób można by było zreformować dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, to na sam koniec. Drugi etap tej afery, aferki, która no, mogła być wyciszona i nie byłoby te tematu. No to nagle mamusia stwierdziła, że będzie bronić córeczki, która miała być zwolniona, a sama postanowiła się zwolnić. No ale mamusia będzie jej broniła, przedłuża niepotrzebnie tę medialną nagonkę, ale to jest tylko moje zdanie oczywiście, wy możecie mieć inne. No i mamusia też będzie przynajmniej tak roz, o, rozważa wejście na drogę sądową. Zobaczymy, jak będzie, czy dalej ta afera <laughs> będzie mało, mała niby afera, ale dobra. Zanim przejdziemy do szczegółów, dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał. No i jeszcze minutową przerwę reklamową zrobimy i lecimy z tematem. Chcesz być gotowy na kryzys, zagrożenie albo konflikt zbrojny? Okazuje się, że nie musisz teraz iść do armii, żeby poznać wojskowe rzemiosło. Odkryj moje autorskie szkolenia wojskowe. We współpracy z innymi wojskowymi instruktorami przygotowaliśmy kursy, dzięki których będziesz wiedział, jak zachować się w kryzysowych sytuacjach. Nie czekaj, wybierz jeden z kursów, które nauczą Cię między innymi jak poruszać się po współczesnym polu walki, jakie są podstawowe pojęcia taktyczne, jak działa żołnierz w różnych sytuacjach na polu walki, jak działa się na wypadek zagrożenia bronią masowego rażenia oraz jak bronić się w przypadku napaści, czyli samoobrona i walka w bliskim kontakcie.
Dołącz do nas już teraz, zyskaj pewność siebie oraz umiejętności, które potrzebujesz. Wejdź na stronę kursy myślnik p p p kropka p l, tam dowiesz się więcej i dowiesz się, jak zakupić kurs. Oczywiście po przerobieniu kursu online zapraszam na szkolenie praktyczne, które cyklicznie organizujemy wraz z innymi instruktorami wojskowymi. Wtedy będziesz mógł to, co poznałeś w teorii, wcielić w praktykę i dodatkowo nauczyć się strzelać z broni palnej. Okej, słuchajcie. Cała historia rozegrała się kilkanaście dni temu, ponieważ pani szeregowy opublikowała w mediach społecznościowych taki, w mediach społecznościowych taki oto wpis. Propsy dla pana chorążego, który wczoraj mnie... No i tutaj takie niecenzuralne słowo zamienimy na, zamienimy na opierdzielił na odprawie i pod dyżurką oficera przez kolor moich ust. Nawet balsamu na nich nie miałam. Tylko szkoda, szkoda, że pała mu zmiękła, jak uświadomił sobie, gdzie siedzę i jakie będą konsekwencje jego przerośniętego ego. No, pani tutaj tym wpisem <laughs> zasugerowała, że ma jakieś znajomości, przynajmniej tak to wiele osób odebrało. Długo nie minęło, odpowiedział sam szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, generał Wiesław Kukuła, na Platformie X napisał tak. No, ciężko, żeby nie, nie jak zobaczył takie coś, no to dobrze, że tak zareagował w mojej ocenie. Mimo że pierwszy żołnierz Polski nie powinien się zajmować takimi błahostkami, no ale jeżeli poszło to medialnie w mediach, yy, no to faj, dobrze, dobrze zareagował w mojej ocenie, nie? Że od razu krótko napisał: moi ludzie zweryfikują ten przypadek, jeśli się potwierdzi, to będzie dobry przykład na najbardziej oryginalne, oryginalnie przesłany wniosek do najwyższych przełożonych o zwolnienie ze służby wojskowej. Bardzo dobrze, krótko, na temat, no, no, no ciężko, ciężko, żeby odpuścić takie bzdury, które można powiedzieć gówniarzeria wypisuje w internetach. Gówniarzeria, która dopiero przyszła do wojska, no tak się zachowuje, jest roszczeniowa i wydaje im się, że są nie wiadomo kim i że mogą nie wiadomo co robić. Ja tutaj też nie chcę bronić te, tego chorążego, ale cała sytuacja jest bez znaczenia. Czy ten pan chorąży ją opierdzielił, być może za, za bardzo, to nie ma kompletnie żadnego znaczenia w momencie, kiedy, kiedy ona robi coś takiego. No to to już świadczy o niej, nie? Później pan generał napisał: sytuacja zweryfikowana, jutro dowódca jednostki formalnie uruchamia procedurę zwolnienia z zawodowej służby wojskowej. I tutaj mamy kolejną odsłonę afery, czyli interwencja mamusi.
No, doros- dorosła kobieta, ale to zawsze córeczka. No, słuchajcie, no wiadomo, że rodzice zawsze będą bronili swoich dzieci, nawet jeżeli te dzieci nie mają rację, racji, ale ktoś odpierdziela takie akcje, zachowuje się jak roszczeniowa gówniarzeria, która nic nie osiągnęła w życiu, nic nie potrafi, dopiero rozpoczyna swoją zawodową przygodę z wojskiem, na niczym się nie zna. Wiecie, to jest pokolenie, pokolenie tych gówniarzy, za których, którym rodzice muszą załatwić pracę, załatwić wszystko, bo oni sami nic nie potrafią. Nie potrafią ogarnąć się wokół siebie. Może akurat ta pani jest inna, chociaż wpis świadczy, że wpisuje się do tej grupy roszczeniowych gówniarzy. Teraz, mamusiu, pomóż, chcą mnie zwolnić, będę musiała iść do Biedry na kasę. No, nie doceniłaś tego, co daje wojsko. Myślałaś, że jesteś wielką panią, no a teraz trzeba wypić to, co się naważyło, nie? No ale mamusia postanowiła tutaj jakoś zareagować. Rodzina zaprzecza generalnie, że ma jakieś koneksje w armii, no ale co z tego? Bez znaczenia, nawet jeżeli nie ma koneksji w armii, to sa-, sam wpis powoduje, że żegnamy ozięble. Nie będziemy tolerowa- tolerowali gówniarzerskiego zachowania się wobec starszych stopniem doświadczonych żołnierzy zawodowych. I tak powinniśmy robić. Na koniec przedstawimy sobie ewentualne kroki, jakie armia powinna rozważać, rozważyć, jeżeli chodzi o dobrowolną zasadniczą służbę wojskową. Ale tak, tłumaczenie mamusi jest takie. Źródło to jest o dwa kropka p l. Yy, całość macie w opisie pod filmem. Ja tutaj przytoczę fragment. Yy, I pani tutaj, pani mama mówi, ta sprawa nie wygląda tak, jak jest przedstawiana. Nie ma ojca pułkownika ani rodzinnych koneksji w armii. Tego dnia pełniła służbę i uwagi do jej wyglądu zgłosił chorąży, którego widziała pierwszy raz na oczy. Moja córka ma wykonany makijaż permanentny, który nie jest, nie jest niezgodny z regulaminem żołnierza. Tutaj, jeżeli chodzi o tą sprawę, nikt nie wnika, czy ona ma makijaż permanentny i czy to było zgodne z regulaminem. Zachowanie i ogłaszanie tego w mediach społecznościowych to wulgarne zachowanie jest problemem. No ale niektórzy nie rozumieją. Chorąży chciał, żeby córka zmyła makijaż, co było niemożliwe. Wcześniej nikt nie zgłaszał uwag do jej wyglądu. W pewnym momencie zapytał córkę, z, jak, z jakiej jest jednostki. Gdy usłyszał, że jest w sekcji szkoleniowej, prosił o pomoc w załatwieniu różnych spraw. To do tego odnosił się ten wpis, mówi matka młodej wojskowej.
On jej nie prosił, żeby załatwiła mu różne, różne sprawy i to są bzdury. Może córka oczywiście się tłumaczyła, mamusiu, mamusiu, to było inaczej, to było tak, tak i tak, wszyscy są źli, a ja jestem dobra, oni mnie oszukali, bo ja chciałam tak i tak. I oczywiście rodzic, jak to rodzic, łyknął te bzdury. Sekcja, co za sekcja szkoleniowa? No, on, tylko ona była w stanie załatwić te sprawy panu chorążemu, nie? Młody żołnierz niedoświadczony, jeszcze nie wie do, dokładnie, nic nie wie tak naprawdę. Chyba że taki był wybitnie wyszkolony ta pani, być może rzeczywiście jakaś tam wybitna jednostka. No ale, ale szczerze wątpię. Także tutaj raczej pan chorąży nie prosił o załatwianie spraw, tylko nakazał jako przełożony, być może na służbie był przełożonym, nie wiem, nie chcę wnikać, czy był pomocnikiem oficera dyżurnego, czy oficerem dyżurnym. Nakazał jej wykonać, a nie prosił. Masz to wykonać. I to na pewno nie były jakieś skomplikowane zadania, tylko zadania typu przynieś, podaj, pozamiataj, poukładaj, posegreguj i tak dalej. Także tutaj yy, tłumaczenie po prostu mamusi, która jest przejęta <laughs> tym, co córeczka odpierdzieliła i jej głupimi tłumaczeniami się. Mamusiu, to nie ja, to cały świat jest zły, ja jestem dobra. Tak, córeczko, ty jesteś dobra, oni są źli. Tak. <laughs> Według kobiety wpis, który trafił do mediów społecznościowych, nie miał być publiczny. <laughs> No tak, nie, ona sobie zrobiła selfiaczka i podpisała, żeby kumplowi to wysłać tylko. No tak, no, no, no nie, no. Za jego udostępnieniem stoi kolega jej córki, który przesłał go do jednego z profili satyrycznych w mediach społecznościowych. Pani mama uważa, że zaangażowanie w sprawę generała Kukułę było skandaliczne. Ale nikt nie zaangażował w sprawę generała Kukuły. To pani córka sama swoim wpisem zaangażowała w sprawę generała Kukuły. No, zareagował tak, jak, tak, tak jak zareagował. No, zdziwił się, stwierdził, że to jest skandaliczne, skandaliczny wpis, a nie zaangażowanie w spra- sprawę generała było skandaliczne. Ten kolega nie chce teraz z córką rozmawiać, zablokował ją. Córka żałuje, że zaufała mu. Teraz jest na nią ogromna nagonka. No i nagonka trwa, ponieważ niepotrzebnie mamusia się odezwała i postanowiła bronić córki. Tego się nie da obronić. Bo ona nie chciała tego umieścić w mediach społecznościowych, a tak w ogóle to, yy, to nie, nie o to chodziło <laughs> i tak dalej. No, nie da się tego obronić. Być może jakiś adwokat obroni to, ale Nie jest to dla mnie tłumaczenie, jako dla żołnierza, który <laughs> gdzieś tam wie, jak funkcjonuje armia, to nie da się tego obronić, ale to wiadomo, to trzeba tu panią mamę usprawiedliwić. Jest rodzicem, broni córki. Normalne. Można było córkę ukarać inaczej, na przykład finansowo. To skandal, że w, w taką sprawę zaangażował się generał Wiesław Kukuła, szef sztabu generalnego. Finansowo to ona by mogła być ukarana, gdyby odpyskowała chorążemu na tej odprawie, a nie publicznie wypowiadała się w sposób, no, który stawia ją w takim, a nie innym świetle. No trudno. Skąd żal do generała Kukuły? W opinii bliskich kobiety to on stoi za nagłośnieniem całej sprawy, tak? Generał Kukuła nagłośnił tę sprawę. Dziewczyna wrzuciła w media społecznościowe swoje zdjęcie wulgar, z wulgarnym komentarzem, ale to generał Kukuła sprawę na, nagłośnił. Tak, no tak, oczywiście. Ale fikołek. Rodzina młodej żołnierki twierdzi, że ta od razu poinformowała przełożonych, że jej kontrowersyjny, kontrowersyjny wpis wyciekł, kontrower-, chyba wulgarny, kontrowersyjny wpis wyciekł i była gotowa ponieść karę. Co więcej, pierwotnie jej przełożeni mieli twierdzić, że sprawa zostanie wyjaśniona i ma się nie martwić. Na co mieli powiedzieć? Sprawa została wyjaśniona i nie musi się martwić. No czym ma się martwić? No po prostu koniec ze służbą wojskową, to się nie ma czym martwić. Rodzina żołnierki utrzymuje, że kobieta sama podjęła decyzję o odejściu z armii, a wszystko przez negatywne komentarze kolegów i koleżanek z wojska. No jakby nie podjęła takiej decyzji, to by i tak wyleciała, no. Bo by ją zwolnili. Ale sama podjęła, no. Jak, jak honorowo postąpiła. Nie wytrzymała komentarzy swoich kolegów i koleżanek. Aktualnie jest na zwolnieniu lekarskim. Tak naprawdę jest żołnierzem do czerwca. Nie ma żadnej procedury zwolnienia jej z armii. I tu ciekawe, nasuwa się pytanie. Z dalszych odpowiedzi wojska wynika, z, z tego artykułu wynika, że pani nie jest żołnierzem zawodowym, że jest żołnierzem dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, gdzie jej procedura wcielenia do zawodowego wojska po prostu się rozpoczęła. W momencie nieprzyjęcia jej do, do wojska zawodowo, do zawodowego po prostu najprawdopodobniej w czerwcu kończy się jej szkolenie specjalistyczne i będzie bye bye, żegnaj, ozięble. Ale odpowiedź wojska była taka. Pani szeregowa złożyła wypowiedzenie stosunku służbowego zawodowej służby wojskowej. W dniu piętnastego kwietnia odebrała decyzję administracyjną w sprawie zachowania naruszającego godność i honor żołnierza. Tak, ewidentnie.
Od dnia szesnastego kwietnia przebywa na zwolnieniu lekarskim. Każdy żołnierz jest zobowiązany do zachowania godności i honoru oraz dbania o dobre imię i wizerunek sił zbrojnych. Dotyczy to również prowadzenia portali w mediach społecznościowych. Zabieg został przeprowadzony na pierwszym etapie procedury powoływania do zawodowej służby wojskowej. Czyli zabieg zwolnienia ze służby został przeprowadzony na pierwszym etapie powoływania do zawodowej służby wojskowej, czyli nie została jeszcze powołana, z tego tak wynika. Wskazali pracownicy Biura Prasowego Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Bardzo dobra decyzja, jestem za, gonić to towarzystwo, gówniarzerię, a żeby, żeby takie przypadki się nie pojawiały, no to trzeba troszkę zreformować tą dobrowolną zasadniczą służbę wojskową. Przede wszystkim należy zrobić jedno. Tak dobrowolna, ale obowiązkowa. Co mam na myśli? Proste. Każdy musi ponosić konsekwencje swoich czynów. Tu pani popełniła czyn taki, zachowała się wulgarnie, poniesie konsekwencje, nie będzie żołnierzem zawodowej służby wojskowej. Co mam na myśli? Reforma dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Wcielać żołnierzy? Nie tak jak to jest teraz, pajacowanie, że szkolenie podstawowe, a później jak będzie miejsce gdzieś na szkolenie specjalistyczne, to będziesz, to dostaniesz się na szkolenie specjalistyczne. Nie. To musi być ciągiem robione. Podstawowe, szkolenie podstawowe, dalej szkolenie specjalistyczne. Nie, nie pajacujmy. Nie róbmy z ludzi, z ludzi idiotów, a nie róbmy z podatników też idiotów. Bo się robi z żołnierzy idiotów i z podatników, którzy dają na to pieniądze, na te szkolenia też się robi idiotów. Czyli tak, jestem chętny, halo, zgłaszam się, chciałbym być dobrowolcem, W C R bierze mnie, kieruje i podpisujemy, panie dobrowolny, kontrakt na, w zależności od specjalizacji, w jakiej ma być dany żołnierz, siedem do dwunastu miesięcy, kontrakt na żołnierza dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Zgłosiłeś się dobrowolnie? Do, ok. I w tym kontrakcie masz wyżywienie, zakwaterowanie sześć koła miesięcznie, no i musisz odbębnić to, na co się zdecydowałeś. Czyli nie ma, że wchodzę i wychodzę, bo mi się już przestało podobać, bo to nie jest to, co oczekiwałem. Nie. Podjąłeś decyzję? Będziesz teraz żołnierzem przez taki okres, na jaki się zdecydowałeś i podjąłeś decyzję. siedem do dwunastu miesięcy, tak jak powiedziałem, w zależności od specjalizacji. Jeżeli, oczywiście nic na siłę, można się zwolnić, jak najbardziej, ale to, że ja zainwestowałem w ciebie pieniądze z moich podatków, sorry gagatku, jak ci się przestało odpowiadać, to musisz ponieść konsekwencje swoich czynów. Czyli oddawaj kasiurę, wystawiamy gościowi rachunek i ma oddać to, co w niego zainwestowaliśmy. Czyli oddaję za wyżywienie, za zakwaterowanie, za sześć tysięcy miesięcznie, to co dostał. No i jeszcze trzeba podliczyć za szkolenie tego żołnierza.
Że inni żołnierze zawodowi musieli na niego poświęcić czas. A on po prostu stwierdził, a mi się nie podoba, mama, miało być inaczej, mamusiu, nie ma ferii. I żadnego L cztery, żadnego L cztery. Kolejna sprawa, przywrócić yy, te, żeby chociaż pielęgniarka była na jednostce. Boli cię dupa, boli cię główka, tu do pielęgniarki. To jest zasadnicza służba wojskowa. To trzeba sobie uświadomić, że nie chcemy mieć bandy patałachów, tylko to jest dobrowolna, zasadnicza służba wojskowa. Dalej to jest zasadnicza służba wojskowa, tylko że dobrowolna. Jeżeli boli główka paluszek, to do pielęgniarki, w, w sprawach poważniejszych, w karetkę, do szpitala, na ten, na S O R czy na coś i naprawiać żołnierza. A nie, że żołnierzyk se mówi, o cholera, nikt mi nie mówił, że tu ferii nie ma w tym wojsku. A bo w szkole zawsze ferie były. To ja sobie wezmę, wejdę w komputerek i online zapłacę sto pięćdziesiąt albo dwieście złotych, nie wiem ile się płaci, i dostanę zwolnienie od psychiatry, który jest w Rzeszowie, załóżmy, tak? Ja odbywam służbę w Gdańsku, a z Rzeszowa dostaję zwolnienie, no i tym sposobem mamy ferie. Z tym trzeba skończyć. Zakwaterować tych żołnierzy. Oczywiście system przepustkowy jak najbardziej, przepustka stała, przepustka jednorazowa. No i w momencie od razu powiedzieć nie. Leczymy się tutaj. Macie lekarza, macie pielęgniarkę, mamy dostęp, możemy jechać. Jesteś chory, żołnierzyku? I to w kontrakcie powinno być zawarte. A nie, że taka paranoja, że idą sobie, o ja już zmęczony jestem, ja nigdy tak długo nie pracowałem, gdzie to pięć dni w tygodniu? Boże, nie, to ze dwa tygodnie L cztery teraz potrzebuję. Tak się zachowuje w wielu wypadkach ta gówniarzeria, która przychodzi do wojska. I ja się nie dziwię, że ich zwalniają i gonią to towarzystwo. Wcale się nie dziwię. I tak powinno być. Dlatego zróbmy kontrakt, że okej, zapewniamy ci zakwaterowanie, wyżywienie, sześć koła i opiekę medyczną. Nie ma, że ty sobie idziesz na przepustkę, idziesz sobie do lekarza L cztery. Nie. Opieka medyczna na jednostce. Jeżeli się z tym nie zgadzasz, leczysz się prywatnie. Kończymy kontrakt, wystawiamy rachunek, płać. A nie, bo on musi w domu leżeć w łóżku. Nie róbmy sobie jaj z pogrzebu. Tyle im za to płacimy, że powinni być w strukturach wojska. Właśnie, to jest druga rzecz. Że oni powinni być w strukturach wojska. Nie można tworzyć jakiejś tam kompanii szkolnej. Przecież to jest jakaś fikcja. Tak jak kiedyś żołnierze zasadniczej służby wojskowej byli w strukturach wojska, był dowódca kompanii zawodowy, szef kompanii zawodowy, byli dowódcy plutonów, dowódcy drużyn zawodowi i te pododdziały uzupełniało się żołnierzami zasadniczej służby wojskowej. I oni tam, no kiedyś było dwa lata nawet służba taka trwała, nie? Później zmniejszono do, do dwunastu, do dziewięciu miesięcy chyba. Zmniejszano systematycznie ten, ten okres. No ale oni byli w strukturach wojska. I odchodziła jedna partia i na przykład to była kompania zmechanizowana, albo to była kompania, nie wiem, przeciwlotnicza, przeciw, nie, nie kompania, dywizjon, tak? Bateria, przepraszam, kompania bateria. Bateria przeciwlotnicza. I taką baterię przeciwlotniczą, czy baterię artylerii, wchodził pod oddział, uczyli się na, nie na strzelca, tylko załóżmy na operatora jakiegoś, jakiegoś tam e, żołnierza czynności prostych generalnie, tak? Którego można wyszkolić na danym sprzęcie w przeciągu siedmiu do dwunastu miesięcy, tak jak mówię. Oni powinni wejść w struktury wojska, a nie tworzenie, pajacowanie jakichś tam kompań szkolnych. Bo teraz tak, odrywa się żołnierzy zawodowych od ich pracy, służby, szkolenia zawodowych i tworzy się twór pod nazwą kompania szkolna. No to jest pajacowanie, ręce opadają po prostu. I taki dowódca kompanii, szef kompanii czy dowódcy plutonów służą na dwóch stanowiskach. Dobra, kolejna rzecz jest taka, żeby żołnierze zawodowi, żołnierze zawodowi, tak zwani żołnierze czynności prostych, którzy już się wyszkolili na danym stanowisku, bo szkolenie nie wymagało specjalnie, no, na strzelca jak długo się, się szkoli? No, jak jest żołnierz mało ogarnięty, to dwanaście miesięcy to jest maks, żeby wyszkolić strzelca. Więc nie powinno być żołnierzy zawodowych czynności prostych. Co zrobić z tymi żołnierzami, którzy są na przykład żołnierz, który jest zawodowy, który jest strzelcem? Awansować na jakieś inne stanowisko, które wymaga większej wiedzy i żeby wysłać go na kurs. Żeby on był działonowym zawodowym na przykład, a nie zwykłym strzelcem. Zwalnia się strzelec, przychodzi dobrowolc na stanowisko strzelca, mamy kompanię, szkolimy się. No i pięknie. Tak, tak to według mnie powinno być yy, zorganizowane. Bo tak to jest strata czasu, że taki żołnierz zawodowy, który kilka lat jest strzelcem, on już wszystko osiągnął na swoim stanowisku, po co nam taki? Albo zwolnić do rezerwy, albo dać bardziej wymagające stanowisko, gdzie się będzie szkolił, gdzie będzie specjalistą. No, tak to, tak to wydaje mi się. No tylko kwestia zastanowienia się, yy, które stanowiska szeregowych zwolnić i w te stanowiska wtedy wchodzą dobrowolni. No i w momencie, kiedy kończy się szkolenie dobrowolnego, tam jest ten dwunasty miesiąc, jest kwestia, chcesz zostać zawodowym? Bo widzę, że o, ten jest, ten, ten rokuje, trafił się jakiś inteligentny, trafił się jakiś, który nie oczekiwał ferii.
Możliwe. No to chcesz być tu, proponujemy ci takie stanowisko. Może na innej kompanii, ale jest dla ciebie akurat, bo sprawdziłeś się przez te dwanaście miesięcy, nie było z tobą problemów, mamy stanowisko. Jest, chcesz być zawodowym? Tak, nie, do widzenia. I kolejna partia przychodzi dobrowolców. I znowu szkolimy. I tyle. No dużo płacimy tym, tym żołnierzom. W tej chwili na łapę najniższa krajowa to jest chyba trzy i pół tysiąca, tak? A my tutaj człowiekowi, który skończył osiemnaście lat, nie ma żadnego wykształcenia, nie ma żadnego doświadczenia, nic nie umie, nic nie potrafi, dajemy sześć koła, wyżywienie i zakwaterowanie. Jeszcze proponuję opiekę medyczną, ale na jednostce. Nie? No to oczekujmy od nich czegoś. Jako my, jako społeczeństwo dajemy dużo, bo finansujemy te bzdury. W tej chwili to jest głupota całkowita, ale być może warto to zreformować w tym kierunku. I być może wtedy nie będzie takich, takiej patologii. Bo być może ta dziewczynka by się nigdy nie zgłosiła wtedy, jak ona by miała w perspektywie: oj, to ja z paznokietków nie umaluję? No jak? Chociaż na weekend, panie, holązy, paznokietki by sobie umalowała. No. Oczywiście by trzeba było rozbudować też system ten cały, żeby ci żołnierze mieli gdzie spać, bo ja, ja cały czas mówię, zakwater- zakwaterowanie, tak, żeby oni byli na tej kompanii. Po południu trzeba wykonać jakieś tam prace gospodarcze wokół jednostki, są niewolnicy na miejscu, do roboty! Niewolnicy dobrze opłacani, zaznaczam. Albo przynajmniej nie najgorzej opłacani. System przepustkowy też. Jeżeli nie ma, jeżeli żołnierz zasłużył, tak, przepustka, wyjdzie sobie po szesnastej do sklepu, wróci, na weekend dostanie przepustkę jednorazową, wyjedzie, wróci. Jak wróci w stanie nieważkości, to wtedy na następny weekend już nie pojedzie albo przez kolejny miesiąc nie pojedzie. Wróćmy do tego. Ja nie mówię, to były złe czasy, ale z tych złych, głupich i idiotycznych czasów zasadniczej służby wojskowej trzeba wyciągnąć to, co było najlepsze i połączyć to z aktualną dobrowolną, bo tworzymy kolejną patologię, niestety. Była patologia, była przeginka w jedną stronę, a my robimy przeginkę w drugą stronę. Tak to aktualnie niestety wygląda. Ok, na koniec dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, napiszcie o swoich pomysłach, <clears throat> jeżeli chodzi o dobrowolną służbę. Zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał. Być może komuś to pomoże. A jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym i oglądającym serdecznie dziękuję. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.